Przenoszenie środków trwałych, dokumentów środków trwałych i wyposażenia pomiędzy firmami dostępne jest z menu Narzędzia, Importy z innej bazy danych. W polu Nazwa firmy należy wskazać nazwę firmy, z której chcemy zaimportować dane. Następnie wybieramy zakładkę drugą Środki trwałe. Istnieją dwie metody przenoszenia środków trwałych: z pełną historią, czyli wszystkie karty wraz z dokumentami, oraz stanem na B O, czyli import kart oraz dokumentów jako zbiorczych stanów początkowych na pierwszego stycznia bieżącego roku i ewentualnie dokumentów z roku bieżącego. Podczas importu można wybrać, czy przenoszone mają być środki trwałe i lub wyposażenia w użyciu, bądź również zlikwidowane zbyte. Ikoną pioruna uruchamiamy import. Na oknie pojawia nam się raport z podsumowaniem, co zostało dodane. W celu weryfikacji poprawności wykonanej operacji sprawdźmy, czy zostały zaimportowane karty środków trwałych oraz wyposażenia. Jak widać, zostało zaimportowanych pięć środków trwałych oraz dwa elementy wyposażenia.